Siemaneczko! Dzisiaj chciałabym Wam zrobić nie szybki, no może być szybki, ale haul zakupowy z Pepco i Rossmanna. No i jakby już Wam to pokazuję. Tej bluzki nie kupiłam, nie wiem, gdzie ona była kupiona, ale tak. Te takie słodziutkie spodenki. Tutaj z cynamorolkiem i takim napiskiem. Ogólnie one chyba były po 15 zł, nie wiem. Nie zwracajcie na to uwagi, bo ja ogólnie nie wiem. Takie spodnie ze Stitchem, z takim obrazkiem, takie różowe, dresowe. To one były 15-20 zł jakoś. Nie wiem dokładnie, bo wiecie. Czekajcie, bo ja ogólnie nie pamiętam cen. Dobra. To słodka, a może tu są ceny? Nie, tu nie ma. To ta też chyba 15-20 zł. Bardziej 15. To nie było kupowane w Pepco, to na Temu było. Takie spodnie za 20 zł na Temu. Taka bluzeczka ogólnie. Taka słodka. Ze Stitchem. Czekajcie. Że takie to jest Stitch napis i tutaj z drugiej strony taki Stitch. Ono było za 15-20 zł. Któryś z tych rzeczy było za 21. Zamknijmy to szufladę, dobrze. Ale tutaj rzeczy takie rzeczowe, nie ubrankowe. Jedzenie ogólnie wam nie pokazuję, bo nie. Mleczko. Ogólnie czasem będę wam mówiła cenę, czasami nie, bo nie wszystko pamiętam. Za 30 zł takie mleczko słodkie. Po prostu mleczko. Nic nie robi, po prostu takie słodkie mleczko. Nie pytajcie się, dlaczego mówię. Takie słodkie mleczko posadzimy sobie o tu. Idealnie. I teraz tak, zaraz wam powiem, dlaczego powiedziałam, że ono nic nie robi. Bo widzicie, bubble tea. Takie słodkie. I wiecie, co ono robi? Poczekajcie. Więc jest takie słodkie. Ono było za 15 zł. Też z Pepco. Od razu chwila.
Żeby mojej twarzy nawet nie było widać. A, dobra. Wiecie co, ja tutaj muszę tak poporządkować, bo mam za dużo pluszaków. Czyli tytuł, a bubble tea obok. Stop. Sorry. Po prostu też mnie nie chcę podniósł. Kurczę, kamerka. Szwankuje mi. Nie, ja chyba pokazałam swoją twarz. Wymarzę to później. Boże, jak ja pokazałam swoją twarz. Nieważne. To było na sekundę. Z Pepco. Takie cudo. Za jedyne 6 zł to było z Pepco. Chyba. Takie cudo. No to było z Pepco. Więc taki słodziaczek. Go odłożę na moje biurko. Idealnie. Boże. Dobra, dezodorant taki sobie kupiłam. Ale to nie jest takie, że się nim psikasz i tak dalej. Widzowie, tylko taki. O kurczę, ej, on jest w taki... Ja myślałam, że on jest bardziej taki żelowy. No dobra, już go raz używałam. Ale... O kurde, on pachnie trochę tym bananem. Ale... Jagodowo-bananowego wzięłam. Wzięłam jagodowo-bananowy dezodorant. Ała! Dobra. Dobra. Albo nie. Potrzebuję dezodorantu. Potrzebuję bardziej dezodorantu w pokoju. Obok ciasteczek. Ciasteczka tu postawię, a może schowam je do szafki mojej, tu żeby mi nikt nie zabrał. Dezodorancik tutaj jagodowo-bananowy. Tak. A to było ogólnie, ten dezodorant był chyba z Rossmanna, nie pamiętam ceny. Maseczka z pushinem. Taka słodka. Za 10,49. Ale tak, lubię się pielęgnować, ale uwaga. Chwila. Chwilka. Zamuszę to na kurczaczki. Aj.
Muszę to znaleźć. Dobra. Zaraz znajdę. Teraz takie jajko. W środku jest piasek kinetyczny. Taki patyczek, żeby w nim robić różne dziwne rzeczy. I taki słodki kotek. Szkoda, że nie mam ulotki. Nie chcę tego otwierać, bo to bardzo trudno się zamyka. Chwila, muszę coś zobaczyć. Dobra, nieważne. Nic w sumie. Postawiłem tu takie jajko. I teraz tak. To jajko było z Pepco za chyba 10 zł. Uwaga. Widać, że to już jakiś wisiorek. Kurczę, zatrzymaj się. Słonik kryształowy, a od drugiej strony taki bardziej metalowy. Za 20 zł w Rossmannie. Drogie, wiem. Po prostu z wisiorek. Tyle. No ale... No, ja nie żałuję. Teraz takie kryształki. I będę je sobie nakładać. Zrobię Wam z tym shortsa, jak je nakładam, dlatego zostawię je tutaj, bo zaraz będę je zakładać. A, chodziło mi o tę maseczkę, to poczekajcie. Mam drugą, taką, z puszinkiem. No i miałam dwie. Tak. I włożę je sobie tutaj może. A tutaj to nie pytajcie. Dobrze, tak, włożę je sobie tutaj, bo tu będę miała wszystkie związane. Nie wszystkie, ale o! To na pewno idzie do łazienki, bo to jest do płukania sobie buzi. Junior 6+. Jestem starsza niż 6. Jestem starsza niż 6 lat. Chwilka, bo ja tu otworzyłam drzwi. Słuchajcie, gdybym nie wyłączyła tej kamerki, to mój wujek... O! To mój wujek by się wam... O kurczę, to jest lustro, Boże. To mój wujek by się niechcący pokazał w kadrze i musiałabym cały film usunąć. O kurczę, tu jest lustro. Nie mogę się pokazać. O nie, wgniotło się, chwila. Oj. Siebie nie pokażę, bo im nie mogę. Ogólnie nie udało mi się tego. Ups. Ale dobra, wracam, tylko chwila, na razie wyłączę kamerkę. Dobra, będzie jeszcze jedna rzecz do łazienki. Tylko tak, wiecie, nie pytaj się o bałagan w łazience. Jeszcze ta jedna rzecz do łazienki.
O! Sorry, że to czasami odkładam telefon. Tak. Tu jest, nie wiem, czy widać, nie widać. Nie widać, to jest pasta. Od 0 do 6 lat. Tak, nie mam. Jestem starsza niż 6 lat, ale co? Nie możecie mi zabronić. Dobra, chwila. Tak, znowu muszę ten... I ogólnie tu mam taki bardziej czerwony kącik, bo mydłem. O, prawie się pokazałam. Proszę zobaczcie. Czerwony płyn, czerwona pasta i czerwona szczoteczka. Dobra, chwila, ja znowu wychodzę. Sorry za ten bałagan w łazience. Dobra, już, już. Oj, nie będę tak chodzić, łazić do łazienki. O, nie powiedziałam wam cen tego płynu i tych rzeczy. Płyn do płukania. Pamiętacie te kryształki? Sorry, że tak zapomniałam. To, kurde, nie wiem za ile one były. Za 8-9 zł te kryształki. Płyn do płukania za 20. Pasta do zębów za 9 chyba, więc tak to wygląda. Uwaga, lakiery do paznokci. Dosłownie mama mi pozwoliła. One są takie bardziej już trwałe. Ale nie aż tak bardzo, wiecie, za 2-3 dni się zmienił. I ten, tak. Ten kosztował 4 zł, bo był na przecenie, a ten 12. Ale postawię sobie w pokoju. Tutaj. Tutaj odkładam pieniądze. Dobra, postawię sobie tutaj w pokoju. Będzie tak dobrze. A jeśli, o Boże, jeśli mowa już o paznokciach, to mama mi kupiła takie kryształki do paznokci. Są takie większe i mniejsze. Sorry, że takie puszczony ten kadr. Chwilkę. No nie, nic się nie zmieniło w sumie. Nieważne. Tu jest napisane naklejki na paznokcie. Strasznie nierówno widać. Albo to tu jest kamerka. Ale no jest napisane naklejki na paznokcie. Wierzcie mi, ja bym was nie okłamała. Rzecz no. A, no tak, naklejek na paznokci ceny w ogóle nie pamiętam. Też około 8 tam złotych, 9. A jak była już mowa o maseczkach, to mam takie pod oczy. Takie fioletowe są, chyba są fioletowe. No. I takie zielone też chyba są zielone. Włóżmy je do tej samej szuflady, co włożyliśmy maseczki. Dobra.
Ech. Tak, dużo tych rzeczy. O, jeszcze rzeczy z Pepco. To było za 15 zł z Lidla, bo to stare, ale tam włożyłam już, żeby pokazać bratu, jakie miałam. No i to było za 8 zł w Pepco, taki szkieletor, to są takie paczki z Minecrafta. I taka pandzia z Minecrafta. Też za 8 zł. Takie saszetki. To jest do ciała, Body Lotion. No i tak, do ciała to też zostawię sobie tutaj. Będę miała takie kremiki jak coś. Ach, to niedziałająca myszka. Także ją sobie tu. Brudna chusteczka. Ogólnie zobaczcie, jaką mam śliczną legitymację. Po prostu chciałam wam pokazać. Zdjęcia nie będę pokazywać. Dużo osób pokazuje w internecie, a nie powinni. Dobra, bo to są ich dane, dokumenty i tak dalej. Takie Prima Ballerina z mopsikiem. Tak, z Isany. Moja mama mówi, że z Isany to wszystko jest ogólnie z dobrym składem. Bo takie kremy za 10 zł to też za 10 zł. Bo co z niedobrym składem to moja mama nie pozwala. No i to też za 10 zł było. Coś tu jeszcze jest? Nie wiem, nic nie ma, więc pa pa! Widzimy się w kolejnym odcinku, raczej shortsie, pa!